Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Rosyjskie wojska są już obecne w centrum Pokrowska. Konkretnie to na ulicy Bohaterów Ukrainy. Na tę chwilę obie strony nałożyły sporą blokadę informacyjną na ten rejon. Zresztą no trudno się dziwić. Natomiast z tych strzępek informacji, które do nas docierają, wynika, że obrona Pokrowska się dosłownie rozleciała. Bo jeżeli Ukraińcy chcą stąd wojska wycofać, a chcą na pewno, to nie mają nawet specjalnie jak tego zrobić, przynajmniej w zorganizowany sposób. Bo na zachodniej stronie miasta już stacjonują rosyjskie jednostki. Nie wiadomo, czy to awangarda złożona z komandosów, czy już jednostki regularne, a Rosjanie mają również przewagę w powietrzu i w artylerii. Wiemy na pewno, że Rosjanie kontrolują już w pełni Zwierowe, to jest w zasadzie przedmieścia Pokrowska. Tak jak mówię, o tym, co się dzieje w środku, to zapewne się dowiemy, jak już Rosjanie wszystko zajmą. Raz, że blokada, dwa, że walki są zapewne bardzo tutaj dynamiczne teraz. Podobnie zresztą było z Awdijiwką, też kilka pierwszych dni po przełamaniu obrony nie wiadomo było dokładnie, co się tam dzieje. Oprócz tego Rosjanie zajęli nowoekonomiczne na wschód od Pokrowska. Pierwsze jednostki wchodzą już tutaj do Mirnogradu, to jest miasto dosłownie obok Pokrowska. No, obserwujemy tutaj już końcową fazę tej całej bitwy. Najgorsze dla Ukraińców jest to, że za tymi miastami nie ma już za specjalnie żadnych fortyfikacji do stolicy obwodu. Zełenski nakazał już nawet ewakuację Kramatorska. Jest to stolica obwodu donieckiego, właśnie gdzie znajduje się jeszcze około 50 tysięcy osób z przedwojennej populacji, wynoszącej około 400 tysięcy. W Kramatorsku miał zginąć dowódca też Brygady Gwardii Narodowej, konkretnie to Brygady Szturmowej Liut. Powstała ona z połączenia kilku grup szturmowych, jak Tajfun, Tornado i inne takie. I jest to jedna z najbrutalniejszych formacji w ukraińskiej armii, posiadających w swoich szeregach bardzo dużo kryminalistów. Także tutaj nie trafiło na niewinnego. Oficjalnie miał, co ciekawe, zginąć w wypadku samochodowym, choć w tak bliskiej odległości od frontu to mi się tak średnio chce w to wierzyć. Choć wiadomo, no, wypadki w pobliżu linii frontu również te samochodowe się zdarzają. Na Ukrainie mamy kolejne protesty w sprawie praktycznie likwidacji służby antykorupcyjnej. Kliczko, co ciekawe, opowiedział się przeciwko obecnemu prezydentowi, za to Julia Poroszenko jest za prezydentem. Innymi słowy, mamy tutaj wojnę starej gwardii z nowobogackimi. Trochę dziwne, że ci starzy są za prezydentem, no ale jego następca będzie zapewne tylko jeszcze bardziej proamerykański, więc to jakiś sens posiada. Nawet tak zwana społeczność międzynarodowa, czytaj zachodnie służby, się zaczynają odwracać od Włodka. Mamy już zmasowany medialny atak na prezydenta Ukrainy. Co ciekawe, najbardziej zaangażowane to są w tej chwili w to gazety brytyjskie. Choć w sumie to nic dziwnego, w końcu aktualnym Kandydatem głównym na ten stolik jest Załużny, który to przebywa teraz u Brytoli. Zresztą oprócz ataków medialnych mamy już konsekwencje natury formalnej, bo Unia Europejska już żąda wyjaśnień i twierdzi, że ta reforma może przekreślić szansę Ukrainy na wejście do Unii Europejskiej. Przypominam, że powód pierwotnego Majdanu był bardzo podobny, no a w miastach ukraińskich protestują już tysiące ludzi, także wygląda na to, że losy obecnego prezydenta wydają się policzone. Podobno chciałby on się nawet teraz wycofać z tej reformy, no ale nie sądzę, by po czymś takim mu wybaczono. Spotkanie delegacji ukraińskiej z Rosją u Turków trwało łącznie pół godziny, co czyni je najkrótszym w historii. Zresztą jechać taki kawał drogi, żeby pogadać pół godziny, to jest jak dla mnie trochę bezsens. Choć załatwili jedną sprawę, mianowicie kolejną wymianę jeńców. Ukraińcy mają dostać 1200 żołnierzy, dodatkowo zwolnieni mają być też cywile pojmani za współpracę z Rosją, no w sumie inaczej Ukraińcy by swojej za to kwoty nie mogli spełnić. Pojawiają się plotki, że jako osoby na wymianę idą też teraz Rosjanie z Legionu Wolnej Rosji. W sumie władzę w ukraińskiej armii mają nacjonaliści, którzy to nienawidzą Rosjan, no a ci z tej wolnej Rosji no to koniec końców są Rosjanie, więc wymiana ich na pewniejszych ludzi z Azowa i tym podobnych formacji ma jak najbardziej sens, a zdrajców też nikt nie lubi, nawet jak są po tak zwanej naszej stronie. Speaker Kongresu Amerykańskiego Mike Johnson stwierdził, że Ameryka nie chce się dalej angażować w rosyjską wojnę. No to jak nie chce, to niech się nie angażuje. To ma być oczywiście pretekst do wprowadzenia sankcji na kraje kupujące rosyjską ropę. Już to widzę, jak nałożą 500% cła na Chiny. No ale jak widać, to nie jest już tylko polityka Trumpowa, tylko całego kongresu albo jego większej części. Jak zwykle rozwiązaniem na niedziałający mechanizm jest po prostu więcej tego samego, w tym przypadku sankcji. Choć wprowadzenie tego w życie w takiej formie, w jakiej to teraz proponują, oznacza zagładę amerykańskiej gospodarki, zatem zapewne blefują. A jak nie blefują, no to znaczy, że są szaleni, więc tym bardziej się z nimi nie powinno rozmawiać. Znalazłem bardzo śmieszny artykuł z wyjątkowym tytułem, nawet jak na nasze media. Sugeruje on, jakoby Chiny miały kogoś oszukiwać, sprzedając Rosjanom części do dronów. Tak jakby sankcje USA były jakimś ogólnoświatowym prawem. Amerykanie mogą sobie nakładać sankcje na kogo chcą, ale chińskie drony są chińskie i chiński rząd może je sprzedawać komu mu się podoba. Choć Chińczycy podobno sprzedają Rosjanom już i same drony, ale to są głównie takie drony podobno lepsiejsze do ataków na głębokie tyły ukraińskie.
Ale tak jak powiedziałem, to jest decyzja chińska, oni sprzeciwiają się wszelkim sankcjom na Rosję i to dosyć otwarcie, więc co jak co, ale im akurat żadnego oszustwa tutaj zarzucić nie można. Choć wiadomo, zachodnie media specjalnie tak o tym informują właśnie po to, by nadać tym sankcjom jakiś pozór prawomocności. Rosjanie do końca roku chcą z chińską pomocą wystrzeliwać do 2000 dronów dziennie. Na tę chwilę to jest średnio z jakieś 500, nie wiem jak Zachód wyobraża sobie w ten sposób dalszą wojnę. Bo z tego co wiemy, to te niemieckie patrioty chociażby mają być dopiero dostępne w następnym roku, a jak już wspomniałem, Amerykanie nie chcą się jakoś bardziej angażować. Zresztą nie mają za bardzo czym, na pewno nie w odpowiedniej ilości. Ponownie dzieje się trochę na wschodzie, ale tym razem dalekim. Mianowicie Tajlandia po raz kolejny zaatakowała Kambodżę. Mieliśmy kilka ataków na lokalne dowództwa kambodżańskiej armii, a Tajowie zajęli sporną świątynię na granicy. Są też pierwsze doniesienia o starciach bezpośrednich obu armii, konkretnie to starcia czołgów. Tajlandia już oficjalnie rozpoczęła mobilizację wojska, raczej nie robią tego na pokaz. Póki co niespecjalnie wiadomo jednakże, jakie konkretnie cele oni chcą tutaj w ogóle osiągnąć. Kambodża to dużo mniejszy kraj, więc jeżeli to będzie wojna pełnoskalowa, no to raczej to będzie wojna jednostronna. Widać, że ktoś tutaj bardzo chce rozpocząć nowy konflikt. Ten ktoś to oczywiście Amerykanie. Niedawno mieliśmy groźbę wojny Indii z Pakistanem. Ten drugi to oczywiście jeden z najważniejszych sojuszników Chin. Mieliśmy i to kilka różnych wydarzeń w Mjanmie, również ważne dla Chin państwo. No a teraz mamy już kolejną zresztą prowokację w tym miejscu i znowu Tajlandia, jak i Kambodża to bardzo ważne dla Chin kraje. Teraz tylko pytanie, który jest bardziej prochiński, a który bardziej proamerykański? No bo oficjalnie to ani jedni, ani drudzy nie mają żadnego sojuszu z tymi krajami. Z jednej strony Tajlandia to historycznie była sojusznikiem Ameryki, ale jest zdominowana ekonomicznie przez chińską diasporę. Z drugiej strony Kambodża to kraj z kolei tradycyjnie prochiński, nawet komunistyczny, ale jego największym partnerem gospodarczym są teraz Amerykanie. Dla Chińczyków to najlepiej by było, jakby tam w ogóle był spokój, no ale nie wiem, czy to się rozejdzie po kościach, biorąc pod uwagę, że mamy tu już jakby nie patrzeć inwazję lądową. Mamy natomiast nowe informacje odnośnie Epsteina i Trump jest dużo bardziej umoczony w tę sprawę niż się mogło wydawać. Co ciekawe, informację ujawnia znowu ten sam Wall Street Journal, który został przez Trumpa pozwany. Innymi słowy, mamy tutaj już z kolei pełnoskalową wojnę medialną. A ujawnili chociażby, że Trump spotykał się z Epsteinem prywatnie, to znaczy zapraszał go sobie do domu, a on zapraszał panienki. Już bliżej chyba być nie można. No chyba że Epstein by robił za panienkę.
Trump już wcześniej prowadził również różne dziwne przedsięwzięcia, chociażby był jurorem w Miss Ameryki nastolatek. No i mam jeszcze informację o tym, że prokuratura informowała biuro prezydenckie o tym, że Trump jest na liście Epsteina. Co więcej, nawet biuro prasowe Białego Domu potwierdziło, że on jest na tej liście, choć teraz twierdzą, że jest ona fałszywa. Więc można powiedzieć, że Trump jest już oficjalnie koneserem dzieci. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że są ludzie, którzy nadal go będą bronić. Na tę chwilę w kongresie mamy letnią przerwę, po której będziemy mieli kolejne głosowanie nad ujawnieniem w końcu tej listy. To daje z kolei trochę czasu Trumpowi i reszcie towarzystwa na przekupienie części kongresmenów, a stawka, jakby nie patrzeć, jest najwyższa. Ekipa trumpowska próbuje również w to zamieszać Clintona. Nie będzie to też raczej trudne, choć trzeba powiedzieć, że Clinton, choć potężny, to też nie jest niezastąpiony. Jakby nie patrzeć, on przestał być prezydentem ponad 20 lat temu. Zresztą ta rodzinka to teraz bardziej szkodzi Partii Demokratycznej niż jej pomaga. W końcu Clintonowa w zasadzie samodzielnie przegrała im wybory. Sam Trump zresztą mocno ukrócił już wcześniej imperium Clintona, kasując fundusz USAID, więc ja widzę możliwość, żeby w ciągu najbliższych kilku miesięcy usunąć zarówno Clintona, jak i Trumpa właśnie za pomocą Epsteina, co byłoby akurat z korzyścią dla Ameryki, jak i ogólnie całego świata. Sam Donald Trump ogłosił natomiast teraz zawarcie nowego dealu z Japonią. Szkoda, że zapomniał o tym wszystkim poinformować Japonii, bo negocjatorzy z kraju kwitnącej wiśni stwierdzili, że takie rozmowy nigdy nie miały w ogóle miejsca. Ten człowiek już nawet nie koloruje rzeczywistości, on po prostu zmyśla. W tym samym czasie Unia Europejska przygotowała pakiet kontr ceł na Amerykę. Na co są cła? Ano na tytoń, napoje wyskokowe, przemysł samochodowy i lotniczy. To, co produkuje głównie południe Stanów, które to głosuje właśnie na Trumpa. No i wszystko to, może z wyjątkiem samolotów, można bardzo łatwo zastąpić w Europie. No i jest to niejako również pomoc dla naszych, chociażby rolników z tej branży tytoniowej. Wiadomo, no to są zawsze ludzie pracujący. No 1 sierpnia coraz bliżej, a tutaj z Europą dealu również brak. Aż ciężko mi to przechodzi przez gardło, ale Unia mimo wszystko jest tutaj stroną bardziej kompetentną. Unia Europejska, a konkretnie to jej delegacja, była nawet teraz na szczycie z Chinami. Co prawda nic jakiegoś odkrywczego nie ogłosili, ale sam fakt, że Ursula von der Leyen poleciała z własnej nieprzymuszonej woli do Chin, to jest już wydarzenie. Trump, jak widać, potrafi zjednoczyć ze sobą ludzi. Może nie tych, których by chciał, choć im szybciej ta transformacja z Pax Americana nastąpi, tym lepiej dla całej ludzkości.
Jak już jesteśmy przy Unii Europejskiej, to oberwało się teraz naszemu rządowi. I to za coś, o co bym naszych w ogóle nie podejrzewał. Mianowicie władze w Brukseli stwierdzili, że rząd w Polsce jest za mało antyrosyjski. Konkretnie to nasi nie przyjęli unijnej dyrektywy o tym, by uznać obchodzenie unijnych sankcji na Rosję za przestępstwo. Unijne dyrektywy akurat to są wiążące dla państw członkowskich. Problem w tym, że ta dyrektywa unijna będąca częścią jednego z ostatnich pakietów sankcji jest zwyczajnie bublem prawnym. No bo w praktyce nie da się prawnie wykazać, że jakaś firma obchodzi sankcje. No bo jak taka firma A wysyła towar do Gruzji, dajmy na to, no to a stamtąd firma B wysyła towar do Rosji, no to firma A nie łamie sankcji, a nie ma postępowania bez winy. Zresztą to nie jest kwestia tylko Polski, ponieważ dyrektywy nie wdrożyło większość państw członkowskich, konkretnie to aż 18. A to już coś znaczy, zresztą jest to też dosyć zabawne, biorąc pod uwagę, że za tymi sankcjami to głosowały wszystkie. W Holandii mamy skandal szpiegowski. Do bazy danych tamtejszej prokuratury włamać się mieli rosyjscy hakerzy, co więcej mieli oni mieć do niej dostęp przez kilka tygodni. Kosiniak-Kamysz stwierdził oficjalnie, że Polska jest w stanie wojny i że jest w trakcie największej operacji wojskowej od czasów II wojny światowej. Oczywiście to ma być tak zwana wojna hybrydowa, czyli wszystko i nic zarazem. Śmiałbym się, jakby kiedyś któreś państwo zachodnie zostało zaatakowane, ale nikt by im nie uwierzył ze względu na nadużywanie tego typu słów. Bo my na żadnej wojnie nie jesteśmy, po prostu im się koalicja sypie i Tygrysek walczy teraz o utrzymanie stołka. Moim zdaniem to on go powinien stracić za samo takie straszenie, bo minister no to musi być człowiek poważny, a już tym bardziej minister obrony. Żeby materiał był kompletny, to zabrakło tylko, żebym poruszył kwestię Bliskiego Wschodu. Region ten nadal nie zawodzi, jeżeli chodzi o newsy, mieliśmy bowiem amerykańską prowokację w cieśninie Ormuz. Konkretnie to amerykański niszczyciel rakietowy próbował wpłynąć na wody terytorialne Iranu, jednakże po poderwaniu tamtejszego lotnictwa koniec końców udało się go zawrócić bez rozlewu krwi. Dzisiaj mamy rozmowy w sprawie programu atomowego, co ciekawe również w Turcji, konkretnie to w irańskim konsulacie w Stambule. Erdogan to się teraz stał czołowym dyplomatą świata, choć umówmy się, te akurat rozmowy to zmierzają raczej donikąd. Zachód nie jest zainteresowany żadnym pokojem, tylko fragmentaryzacją Iranu i eksploatacją jego ropy naftowej. W tym samym dniu w Baku mini-sułtan organizuje spotkanie Giulianiego z delegacją izraelską. Rzekomo w sprawie tego, co się dzieje w Suwejdzie, choć podejrzewam, że oni to raczej tam będą prędzej spiskować przeciwko Iranowi. Z dobrych wiadomości to trwają rozmowy pokojowe w sprawie strefy Gazy. Palestyńczycy mieli nawet wystąpić z kontrpropozycją, która nie została od razu odrzucona. Wiadomo, że nikomu z Izraela nie zależy na trwałym pokoju, ale to zawsze ze 2-3 miesiące, przez które nie giną dzieci. A opór wobec działań tego państwa jednak nadal narasta. Nawet chiński prezydent się w tej sprawie już wypowiedział, zresztą po raz chyba pierwszy od początku tego konfliktu. Już nawet mainstreamowe media się zainteresowały losem Palestyny, żeby nie było, to nie jest żadna nagła troska, po prostu wiedzą, że w najbliższym czasie zapewne będziemy mieli jednak jakąś formę zaprzestania walk, dlatego się teraz uaktywniają, by potem przypisać sobie zasługi. Albo w zasadzie, żeby przypisać zasługi tej tak zwanej społeczności międzynarodowej. Dodać tu trzeba, że na jesieni mamy chociażby kilka kluczowych wyborów na prezydentów miast w Stanach, chociażby takiego Nowego Jorku, gdzie z racji na duże nagromadzenie pejsatych temat tej wojny izraelskiej jest bardzo popularny. A główny kandydat już zapowiedział, że jest gotów aresztować Bibiego, gdyby postawił nogę na nowojorskie ziemi. A zresztą fajnie by było, jakby na czas tego typu elekcji sprawa trochę przycichła. Wracając jeszcze na chwilę do samego Trumpa, to on ogłosił właśnie wyścig z Chinami w kwestii AI. Podobnie jak Japonia, Chiny również o tym nic nie wiedzą. Póki co AI funkcjonuje od kilku lat i ja nadal nie wiem, dlaczego ta technologia ma być jakaś przełomowa. Póki co jedyną realną funkcją jest powstrzymywanie amerykańskiej giełdy przed krachem. NFT nie siadło, amerykańskie autonomiczne samochody również, więc tutaj przynajmniej udało się przekonać część ludzi do zainwestowania w to. A tego typu działania rządu mają na celu oczywiście podtrzymywanie bańki. Trump również próbuje podtrzymywać swoją trumpowską międzynarodówkę. Póki co ma w niej oprócz siebie tylko jednego członka na stanowisku prezydenckim. Mowa oczywiście o naszym prezydencie, jeszcze elekcie, Karolu Nawrockim. Właśnie pogratulował mu zostania prezydentem. Powiem tak, jeżeli to jest taki jego przyjaciel, to mógłby się wybrać i złożyć mu gratulacje osobiście. Zwłaszcza, że tak jak powiedziałem, on tych mini Trumpów na stołkach prezydenckich to za dużo nie ma. Albo mógłby wysłać Vance'a, albo kogoś innego, no ale jak widać my nawet na to nie zasługujemy. Gniew Brigitte Macron sięga również poza granice kraju. Candace Owens jest kolejną osobą pozwaną za mówienie, że pierwsza dama Francji się urodziła mężczyzną. W jej wieku takiego zachowania nie można wytłumaczyć hormonami, ona po prostu musi mieć taki charakter. Choć nikt normalny z makaronem by nie wytrzymał, więc jakoś bardzo mnie to nie dziwi. Albo od życia po prostu z makaronem takiej odwala, to też jest jakaś opcja. Chiny podbijają świat. Jednym z najnowszych hitów eksportowych są pluszaki Labubu. Jak przeczytałem, że firma produkująca to paskudztwo jest warta 40 miliardów, to mnie zatkało. A taktykę sprzedażową to nie stosują wprost z kasyn, gdyż pluszaki są sprzedawane w takich paczkach niespodziankach, gdzie można trafić na różne tego odmiany, różniące się oczywiście rzadkością. Moim zdaniem można to spokojnie podpiąć pod hazard. Jak z wieloma hitami eksportowymi w Chinach nie można ich sprzedawać dzieciom, co już powinno dawać do myślenia.
Taki kryptohazard to jest niestety zmorą obecnego świata. Wystarczy wspomnieć na przykład gry komputerowe i słynne skórki do CS-a, w których handel się już nawet mafia angażuje. No ale oczywiście PKB jest świętością, podobnie jak korporacje, więc nikomu za to włos z głowy nie spada. Jeśli tego typu filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, zapraszam na moją zbiórkę. Link macie w komentarzu pod filmem, podobnie jak wszystkie linki do artykułów użytych w tym filmie. A jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.